Cześć, witam was z tej strony Mortis i jego ciekawostki. Witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars Teorie. Tak, dzisiaj sobie możemy odkryć teorię o Leonie. Za chwilę, zanim wam to przedstawię, chciałbym jeszcze dodać coś od siebie. To jeszcze trzy ciekawostki przed całkowitą premierą Leona. Chciałbym jeszcze wam powiedzieć o trzech ciekawostkach, jak w każdym odcinku. Ale jeżeli chcecie więcej odcinków, lajkujcie i subujcie mój kanał. Więc mam nadzieję, że będzie no spoko, jak dacie więcej łapek w górę. Ale nagrywam to jeszcze dwa odcinki w jeden dzień, ponieważ daliście mi szybko te łapki w górę. Myślę, że wam się to bardzo spodobało i żebym nagrywała to więcej. Oczywiście niektóre teorie mogą być ściągnięte, ale raczej chyba nie powinny być ściągnięte. Ja wziąłem to tak sam od siebie, patrzyłem trochę w tej grze, ale nieważne. Jedziemy dalej z odcinkiem. Ciekawostka pierwsza, czy wiesz, Daryl, Barley i Daryl, Barley, Rico. Czy zauważyliście, czy wszystkie roboty, właśnie te roboty mają żółte oczy? Wszystkie roboty mają właściwie takie same oczy, czyli żółte. Zobaczcie. Wszystkie mają żółte. No ale jeżeli weźmie się inne kolory, to i tak mają nadal te żółte. Oczywiście do Daryla był strój, ale już go nie ma. Oczywiście Daryla to będzie się ktoś śmiał, że nie mam, ale nie mogę go po prostu trafić, no wiecie. Brakuje mi tylko 5, no nawet 6 postaci z Brawl Stars. No ale ogólnie to taka była moja ciekawostka. Ciekawostka druga już za chwilę. Czy zauważyliście również, że to będzie kolejna teoria o Star Powerach różnych postaci? Tym razem to będzie Poco. Czy zauważyliście, że Poco na Star Powerze gdy strzela, to widać jakby takie małe jakby plusiki zielone, tak jak apteka czy coś. Takie jakby leczenie. To właśnie oznacza, że jak Poco strzela do swoich sojuszników, oznacza, że ich uzdrawia. Oczywiście tutaj mój durny bot umarł. No i widzicie, zobaczcie. Widzicie, uzdrawia się. Tylko jeszcze nie wiem, czy jak Poco strzela. Chyba Poco tylko przy swoim ulcie jest chyba tylko się uzdrawia. Ale nie wiem, mógłbym zobaczyć. No dobra. A więc lecimy też również z kolejną ciekawostką. Tylko dokończę to i lecimy z kolejną ciekawostką.
Ach, uparty bot. No cóż, oczywiście to będzie mała ciekawostka, którą będzie już każdy znał, czyli oczywiście zmiana swojego imienia oraz zmiana jej kolorów. Tylko zobaczcie, mam tu różne: biały, niebieski, zielony, czerwony i różne kolory. Na przykład możemy zmienić na zielony i na czerwony. Możemy zmienić sobie to ile chcemy. I możemy sobie ustawić nawet ikonki brawlerów, tylko oczywiście tych, których mamy. No sami, niektóre są nawet od pucharków, czy ileś tam, na którymś tam poziomie doświadczenia. Więc widzicie, jak to wszystko wygląda. Ja sobie na przykład ustawię Gina. Teraz lecimy z teorią Leona. Na początku wiedzmy, że Leon to jest po prostu legendarna postać w Brawl Stars. Oczywiście to nie jest dzieciak, tylko właśnie to nie jest dorosły człowiek, tylko to jest po prostu małe dziecko, ponieważ można to udowodnić po jego wzroście oraz po prostu, że ma lizaka w buzi. Oczywiście rzadko co dorośli mają lizaki w buzi. No więc teraz chciałbym wam przedstawić, że jeszcze o nim ciekawostka jest taka, że jak z maksymalnej odległości on zadaje tylko 130 obrażeń, a z najbliższej zadaje aż 440. No to słuchajcie, nic innego, że jest legendą. I oczywiście zamienia jego ten ult to niewidzialność, ale na Star Powerze jak jest niewidzialny, to zwiększa jego moc, podobnie jak u nowego brawlera Bibi. Kim są rodzice Leona? Jeszcze tego nie ustaliłem, ale mógłbym też powiedzieć wam, że to mogą być, że to może być każdy, oczywiście oprócz robotów. I jeszcze jedna ciekawostka. Ale ona już będzie w następnym odcinku, bo to będzie bardzo fajna ciekawostka. Więc widzicie, że tu jest tyle robotów, ale kim są rodzice Leona, możecie napisać w komentarzach, bo jeszcze nie jestem pewien, ale wam mogę powiedzieć, kim może naprawdę są, kim może byli, gdzie teraz są, w ogóle kim oni są. Oczywiście Leon Kameleon, zobaczmy, że po jego wyglądzie widać, że on jest po prostu, no, kameleonem. Ubrał się, jego kolor bluzy nawet świadczy o tym, że to jest kameleon. Widzicie ten zielony ogon i te jakby śmieszne oczy, czy tam guziki na jego kapturze? Świadczy o tym, że on jest podobny do kameleona. W sumie kameleony się też widzicie, właśnie kamuflują. Czyli oznacza to po prostu, że po prostu to jest urodzony kameleon. Ale kim są jego prawdziwi rodzice, to jeszcze tego nie obczaiłem. No także więc mógłbym wam powiedzieć jeszcze coś takiego, że jego rodzice to może być na przykład, może nawet jego rodzeństwo to może być Jessie, bo Pam to jest matką Jessie oczywiście. Ale więc może to być nawet Shelly i Colt to mogą być jego prawdziwi rodzice. Chociaż możemy zaraz sobie to zobaczyć, gdy przejrzymy sobie postacie. Więc chętnie to zobaczymy. No dobrze, kto tu jest podobny do Leona?
Najpierw zacznijmy od to, po jego kolorze skóry. Widać, że nie jest taki zbyt blady ani za ciemny, więc Brock, a nawet Penny już odpadają. Jego ojciec na pewno mógłby być Bo, ponieważ widać to po kolorze twarzy. W sumie nie widać jego oczu, ale niestety by było widać jego oczu, to byśmy mieli to jakoś inaczej. No oczywiście, no, Bibi to nie wiadomo, to nie pasuje zbytnio. Więc Bo to możliwe, że to jest jego ojciec, ale jeszcze nie jestem do końca pewien. No, Brock nie ma takiej skóry, no, Dynamike stary, ale coś jeszcze Jessie, no nie wiem. No to mogła być też Nita i Bo, tak mógłbym powiedzieć. A oczywiście może na Shelly. Czy to może na nie, Tara to... Nie, Tara to bardziej kto inny. Piper na pewno nie pasuje. Pam jest matką Jessie. Mógłby być ojcem również... Jego ojcem również mógł być El Primo albo Bo. Ale jego matką mogłaby być Shelly albo Nita. Oczywiście wzoruje się po kolorze skóry. Ale możemy jeszcze wzorować również po w ogóle po punktach życia, po ataku, ile zadaje. I po jego stroju. Na przykład zielony i biały. Na przykład tylko to jest zielony, żółty i niebieski. On ma zielony, niebieski, no i w sumie troszeczkę żółtego, troszeczkę niebieskiego i żółtego, ale to jest inna różnica. Możliwe, że bo może to jest jego ojciec, ale jeszcze nie wiem dokładnie. El Primo, no nic, nie wiem, no nie wiem. Może tak, może nie, ale nie ma zbyt dużo zielonego. Shelly, no nie. Ale nie musimy się ciągle wzorować na stroju, bo rzeczywiście może nie o to chodzi. To możemy jeszcze powiedzieć o Leonie to, że po prostu wzorować się na punktach życia i super ataku, czyli jej po prostu ataku. Oczywiście po super atak ma każdy inny, to chyba to raczej się nie uda wzorować. Więc możemy sobie jeszcze zobaczyć na przykład jaki ma Bo. Na przykład Bo daje 500, czyli dość blisko 400, ma 3600 punktów życia, ale on ma 3200, więc jest też 3000 coś HP. No to może być podobne. Mortis niestety nie pasuje, jest zbyt blady. I tyle. No właśnie. Zapomnieliśmy też nawet o Rosie, że to też mogła być matka Leona, ale nie wiadomo, bo w sumie punkty życia ma 5750, więc troszeczkę już za dużo. Znaczy, no wiecie, ja mam na czwartym poziomie 552 ataku. Może gdzieś bliżej poszukamy. Czyli ma 360.
Anita ma 814. 4080. Więc prawdopodobnie ojciec Leona to może być Bo, ale matka jeszcze nie wiadomo. Penny oczywiście, no nie wiem, czy będzie pasować. No i to w sumie to tyle, co o teorii Leona. Jeżeli chcecie więcej takich teorii, piszcie w komentarzach. Możecie zawsze w każdej chwili napisać to. Dobrze, kochani, i z tym oto akcentem kończymy dzisiaj odcinek. Następny odcinek nie wiadomo, czy będzie dzisiaj, może być jutro. Zależy, kiedy nagram i znajdę jakieś nowe teorie, czy tam ciekawostki. A jeżeli chcecie więcej takich odcinków, wiecie, co robić. Piszcie w komentarzach, dawajcie łapki w górę, subujcie mnie. Nieważne ile już łapek czy subów, będę nagrywał odcinki, po prostu kiedy będę miał czas, to nagram. Więc także subskrybujcie moje drugie konto, czyli tablecik ty oraz te moje konto, Mortis i jego ciekawostki, tak. Oczywiście, jeżeli byście chcieli nie tylko ciekawostki, oj, to mógłbym nagrać również Dzień z życia Mortisa, czyli takie przygody Mortisa. No dobrze, więc żegnam się z wami, ale nie na długo. Lepiej jest się widać niż żegnać, prawda? Więc do zobaczenia w następnym odcinku.